Cześć, witam Was bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Nevcio i zapraszam Was na kolejny odcinek serii unboxing, pseudoprezentację, gdyż sobie zamówiłem kolejny produkt do mojej kolekcji. Także zapraszam i bez żadnych wstępnych dalszych ceregieli. Zaczynamy, moi drodzy. Moi drodzy, w poprzednim odcinku zamówiłem sobie tenże oto tutaj już podaję hełm, kask z O'Neala na motor, na cross, albo ewentualnie jako <laughs> pseudomaseczka, żeby się, że tak to ujmę, co po niektórzy covidianie się po prostu odpierwiastkowali. No i w tamtym odcinku pokazywałem, że ewentualnie tu można sobie też okularki sobie wcisnąć. No niestety okularki poszły, no nie z drzazgi, ale niestety ułamały się, także no niestety nie mogę dłużej z nich korzystać. Dlatego zamówiłem sobie właśnie specjalne albo niespecjalne gogelki. Gogelki właśnie do tego hełmu. Także tu macie pudełeczko O'Neal, MX gogelki. O, jest tutaj. B10 Pixel Black White Radium, moi drodzy. Made in China, zaprojektowanie w Kalifornii. O'Nealki. Tutaj, jeżeli chodzi tutaj o tą taką tutaj taką brązową rzecz na tym pięknie jakże zaprojektowanym pudełku, to jest, moi drodzy, taśma. No niestety ktoś na magazynie mu się, nie wiem, nie chciało, albo nie wiem co, no niestety tak to zapakował, że jako prezent już tak w pudełku, no niestety średnio to dać. Na szczęście to było dla mnie, także ewentualnie gdy zamawiacie, to napiszcie w zleceniu, że jeżeli na przykład będziecie mieć to na prezent dla kogoś, no to żeby nie zrobili czegoś takiego, ewentualnie mu podeślijcie linka, także tutaj dla magazynierów, panów, nie róbcie czegoś takiego, no w ogóle co to ma być, nie? Ja rozumiem walka z plastikiem, bąbelkowej folii już nie ma, ale jednak no, można było to troszkę inaczej zapakować, także no pudełko tragedia. Oczywiście pudełko już jest puste, gogelki zostały przetestowane w pewien sposób, także ogólnie gogelki przychodzą w takim pudełeczku. Pudełeczko jak pudełeczko, jak zwykle pełna profeska, wszystko sprawdzamy po kolei, także pudełeczko. W pudełeczku oczywiście instrukcja w wielu językach, jest też ale instrukcja w języku polskim. Także tutaj otworzymy. Jakby ktoś zgubił, to może sobie teraz zapauzować i sobie przeczytać. Także tutaj bardzo wiele języków, no każdy coś znajdzie, na pewno nie będzie miał z tym problemu. W pudełku oczywiście jest taki jakby kartonik.
Na których oczywiście są gogelki ładnie wyeksponowane. Tutaj mieliśmy dodatkową taką spinkę, żeby spiąć gumę, tak, trzymającą gogle. I to jest wszystko, moi drodzy. I tu mamy nasze piękne gogelki. I o co mi chodzi, moi drodzy? To jest wszystko, tak? To jest wszystko. I minus, tak? Zacznijmy może od jednego dużego minusa, który naprawdę, no pomijając oczywiście to spakowanie, który, no, że tak to ujmę, nie podoba mi się bardzo, bo proszę bardzo, tutaj mam taki produkt, mały placement przy okazji z brandy. To są moje drugie gogelki na snowboard oczywiście, tak, na nartki. No i oczywiście przyszły właśnie w takiej o fajnej z mikrofibry, czy z czegoś tam do właśnie przecierania. Szmateczki, woreczka, tak. A tu nic. No to ja się pytam, co jest, kurczę? O co tu chodzi, moi drodzy? No kurde, nie? Płacisz no troszkę pieniążków. Produkcja czegoś takiego to jest, nie wiem, 2 złote, kurde, w Chinach, jak zamawiasz 1000 sztuk czegoś takiego. I co, nie mogli czegoś takiego dodać, żeby ładnie można było to schować? Także taki minus, moi drodzy, że ewentualnie jak zamawiacie, a nie macie gdzieś tam skądś jeszcze czegoś takiego na zbyciu zbędnego, żeby dołożyć, no to gdzieś tam zamówić sobie. No bo nie ma. Nie ma, także taki mały minus. Szkoda, trochę się rozczarowałem tym. No dobra, lecimy do okularów, moi drodzy. No, tak one wyglądają. Tutaj paseczek O'neal. Tutaj wszystko ładnie, wytrzymałe, elastyczny ten materiał jest, także on raczej nie pęknie wam. Jakościowo no naprawdę nie ma co tu po prostu do czego się przyczepić. Napis O'neal. Tutaj klamerka. Plastik jak plastik, ale dobrej jakości, elastyczny. Tu raczej nic z tym nie będzie. Od zewnątrz są trzy paski silikonowe, to jest silikonik, żeby wam się lepiej na helmecie trzymały. Także paseczek silikonowy, także spoczko. Tutaj, moi drodzy, od środka tak to wygląda. Tutaj wenty, tutaj wenty. Tak to wygląda. Tu oczywiście się odbija pokój. Także możecie zobaczyć, jakiś tam obraz oczywiście jest. Szybka, tu nie mogę sobie trafić palcem. O, tu. Tu macie jeden taki znacznik i tu jest taki znacznik drugi, moi drodzy. I to jest na takie coś, że takie foliki jeszcze można sobie dokupić. I tu jest trzeci. Takie foliki możecie sobie dokupić i one Chronią przed jakimiś tam zachlapeniami, innymi rzeczami, jak tam faktycznie w górach jedziecie pełen offroad i tam zjeżdżacie, jest mokro, że no, możecie sobie takie dokupić, nakleić takie foliki jakby i na szybko zdjąć, wymienić na nowo, dodatkowa, że tak to ujmę, ochrona. Także tak te gogelki wyglądają. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć? Ładne, ładne. Polecam gogelki. Tu jest ta taka szota, na zdjęciach to ciężko widać. To jest właśnie takie czarne z szarym, na zdjęciach to tak bardziej ciemniej wyglądało. Nie jest w macie, jest odblask. Więc tak to... No, tak one wyglądają, moi drodzy. Teraz to może jeszcze wam zarzucę na hełmik, jak one się komponują. Także już to zakładam. No to jest taki szybki filmik, tu nie będzie <laughs> dużo przedłużania. Chciałem głównie tylko napomknąć właśnie odnośnie tej jednej rzeczy, że nie dali, no nie dali tego woreczka, tak? No kurczaki po prostu, nie? Co się zostało? Okej. Także fyk. Czekajcie chwilę. Czekajcie, patrzcie. Tu się zaplątało, okej. Pam, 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 pam. Pam, pam, pam. Jest okej. Jest okej, oni. Hops. I wracamy. Także tak to wygląda, moi drodzy. Na hełmie. Jak widzicie, wszystko ładnie, tak jak mówiłem wcześniej, tu macie ten pasek silikonowy. No nie spadnie wam to, nie ma bata. Bez tego silikonu może, ale też raczej wątpię. Także to porządnie się trzyma ten silikon na tym ABS-ie, nie wiem, plastik, nie wiem, z czego to jest zrobione. I tutaj, prawda, gogelki, no ciężko to w kadrze umieścić, ale są świetnie dopasowane, idealnie dopasowane. Także no, ciężko to w kadrze umieścić. Także tego to ja za telefonem się odbijam, ła, głowa lata. No, także jak widzicie, tutaj ślicznie, ładnie się wszystko wpasowywuje. Nie ma tu żadnego problemu. Także tyle, moi drodzy. Mogę to śmiało polecić. Tyle, moi drodzy. Znaczy, tak jak mówię, no, gogelki mogę polecić. Duży minus dla magazynierów w tym wypadku, w tej przesyłeczce. Drugi minus za Brak <clears throat> tego pokrowca. No, fajnie by było, żeby było. W końcu O'neal. No i tyle, moi drodzy. Dzięki ślicznie za uwagę. Życzę Wam miłego dzionka. Link do sklepu, z którego zamówiłem, oczywiście podam niżej. Łącznie gdzie zamówiłem też ten hełm. Chyba w poprzednim nie dałem, ale to tam uzupełnimy. No i tyle. Dzięki ślicznie za uwagę, moi drodzy. Miłego wieczorku bądź dzionka, w zależności od tego, kiedy kto to będzie sobie oglądał. I tyle, moi drodzy. Dzięki śliczne. Trzymajcie się i co złego to nie ja. Bye.